Cześć dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym notesem, jaki wykonałam. Jest to notes dla mnie na zamówienia, które otrzymuję i chciałabym Wam pokazać, jak go wykonałam. Okładka jest zrobiona z tej tylnej strony, która jest w blokach z formatu A trzy. Jest ona wykonana, także ja nie lubię marnować, wiecie, nawet najmniejszego w zasadzie skrawka papieru. Jeśli go się tylko da wykorzystać, to staram się go wykorzystać w jak najlepszy sposób. Tak więc tutaj tą bazę tego notesu właśnie wykonałam sobie z okładki bloku A trzy. Papier jest z Actiona. Zaraz Wam pokażę, z której kolekcji. Jest to dokładnie ta kolekcja. Bardzo fajnie się na niej pracuje. Są też świetne napisy, które tutaj też wykorzystałam, właśnie ten tutaj. Bardzo Wam polecam tą kolekcję. Jest naprawdę genialna. Jeśli ktoś lubi kolory kraftowe, to naprawdę polecam. No i oczywiście tutaj te rameczki wszystkie są też wykonane z, z tej kolekcji. Tutaj grzbiet jest też z Actiona. To są te materiały, które są samoprzylepne. O, i z tyłu serduszka pozłacane. One są takie w kolorze różowego złota, bardzo ładne. Tutaj już jest no, typowe złoto, ale jakoś tak fajnie mi to współgrało tutaj z, z tą kolekcją. No i co? Dodałam sobie taką ozdobę. Nie umiałam się powstrzymać. Jeszcze fajna jest rzecz, bo jest tutaj magnesik od środka i możemy sobie ją w ten sposób tutaj zaczepić. I ona będzie nam tutaj jak fajnie ten flaming dyndał, że tak powiem. I a nie będzie tutaj gdzieś tam z boku, możemy sobie to w ten sposób dać, a możemy tutaj sobie właśnie to zaczepić na ten magnesik. No i zapięcie jest na gumeczkę. Tutaj mamy przewleczoną ją przez nita i otwieramy. Te zamówienia, te karty zamówieniowe sama sobie zaprojektowałam według swoich potrzeb. Nie są może jakoś idealne. Robiłam je tak naprawdę za pomocą linijki i, i pieczątek. Tutaj wykorzystałam je sobie. A żeby powielić te strony, to po prostu je pokserowałam i na każdej stronie. No niektóre już są bledsze, wiadomo, że to ksero od ksera, jak wiadomo, nie oryginalne, no troszeczkę inaczej by wyglądało.
Ale w ten sposób jakieś tam dane klientki, z jakiej okazji, datę odbioru, kolorystykę, jakieś takie właśnie um, elementy, które byłyby mi pomocne do stworzenia tej kartki, żeby jak najbardziej dopasować ją do, do potrzeb klienta. Notatki, jakieś pomysły, ewentualnie cenę, jaką bym chciała zaproponować. No i y, właśnie, czy to ma być w kopercie, w pudełku, czy jakiś na przykład album ma to być i ma to ten album być w etui. Także jest też taka opcja. No i tak jak mówiłam, pieczątki ozdobne. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy y, kieszonkę. No i oczywiście y, spinacze. To akurat jest w kształcie serduszka. Tutaj w kształcie kawy ma go też właśnie Ania z kanału Ania Tworzy. Ja się w nich zakochałam. Kupiłam już je bardzo, bardzo dawno temu w Biedronce i są prześliczne. Po prostu nie dość, że połączenie kawy, to jeszcze serduszko. Ja jestem miłośniczką kawy, także kawa to moje paliwo. <laughs> Zaraz z rana. No i tyle. Tutaj jest mm, czysta strona, nie ma żadnej kieszonki, żadnej klapki, nic z tych rzeczy. Pomyślałam sobie, że może fajnie by było wkleić sobie tutaj jakieś rodzinne zdjęcia, aczkolwiek zawsze jakąś kieszonkę mogę sobie w razie czego wkleić tutaj, w jakiś sposób inny jeszcze ją zaaranżować. Także zostawiłam ją pustą, ale z myślą właśnie o jakichś tam rodzinnych zdjęciach, coś takiego. Tutaj są dwa magnesiki, dzięki czemu właśnie nam się tutaj trzyma, no trzymał się nam ten flaming. I tutaj mamy już właśnie taką klamerkę, spinacz yy, i kilka karteczek sobie tutaj powycinałam ze starego notesu. Yy, Z myślą, żeby na przykład zrobić sobie taką listę takich rzeczy do zrobienia, na przykład, czy to jak będę robiła jakiś projekt i zrobić sobie taką listę, czy zrobić sobie na przykład listę zakupów, jakie będę potrzebowała do danego projektu, jakiekolwiek tam różne zapiski. No i taki zwykły spinacz. Tutaj jest również kieszonka. To nam się zamyka na magnesik. Tutaj to jest mocowane na gumeczce. Tutaj widzicie, te dwa nity są. Zastanawiałam się właśnie, w jaki sposób sobie tu zamocować ten notesik. Była opcja, żebym go przywlokła sobie tutaj tą gumeczkę przez całość, ale uznałam, że będzie mi zasłaniało to ten piękny wzór i zamocowałam sobie go tutaj w ten sposób od dołu i od góry.
Tak więc jak sobie otworzymy na środku, to ta gumeczka jest tutaj przez środek. Mogę sobie w każdej chwili wyjąć ten notes. Oj, zaczepiło mi się. Tak. No właśnie. Nie z tej strony wyciągłam i dlatego. Możemy go sobie w każdej chwili wyciągnąć. Mogę sobie, jest tutaj są te nity na tyle duże, że mogę w każdej chwili również dołożyć sobie jeszcze jedną taką gumeczkę, dołożyć jakiś notes, dołożyć jakiś notatnik. Zrobiłam tutaj sobie też właśnie z tego starego, dużego notesu takie karteczki powycinałam. One nie są przecięte na pół. Tak więc też jaka taka forma książeczki. Mogę sobie go dołożyć, o, no teraz nie, nie pokażę Wam, ale mogę sobie go włożyć tutaj do środka, czy też właśnie tak jak wspomniałam, dorobić sobie jeszcze jedną gumeczkę i za tą gumeczkę sobie go tutaj włożyć i też używać go jako właśnie taki podręczny notes. Jest też tutaj kieszonka. Ta kieszonka jest y, taka grubsza, jest podniesiona jakby. Ona, oj, przepraszam za to poruszenie. Um, tutaj to ma wysokość y, pół centymetra. Tak, dokładnie. Także w ten sposób to nam to bokiem wygląda. Spokojnie nam się tutaj zmieści nawet grubszy ten notesik, jakieś więcej notatek. Mm. No, mi się tutaj fajnie to pozahaczało. Dobra, później sobie to zrobimy. No, tak więc tak się prezentuje mój notesik yy, zamówień. Myślę, że będzie dla mnie bardzo taki yy, praktyczny. Wcześniej korzystałam z takiego malutkiego, gdzie po prostu zwyczajnie sobie pisałam, co, co tam mi było potrzebne. Yy, ale postanowiłam, że w końcu wezmę się za to i, i w końcu zrobię yy, swój własny notes. Możemy go również na dwa sposoby zapiąć, czy to będzie w poprzek, ale wtedy już nam zasłoni tutaj ten napis, albo po prostu wzdłuż tego notesiku w ten sposób. No, także dajcie znać, co o tym sądzicie, czy Wam się podoba taka forma, czy już stworzyłyście coś własnego, fajnego, czy dalej piszecie gdzieś tam na karteczkach swoje zamówienia. Czekam na Wasze opinie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.